Witajcie obywatelki i obywatele, to my duet redakcyjny portalu Strajk, Bojan Stanisławski, Maciej Wiśniowski. Dzisiaj nie tyle w rozmowach dnia, co w Teleexpressie, bo mamy bardzo mało czasu. Obaj, obaj jesteśmy niestety zajęci i możemy poświęcić naszemu właśnie podcastowi dzisiaj nieco mniej czasu niż zwykle, więc bez zbędnych ceregieli przechodzimy od razu do meritum. Dzisiaj meritum numer jeden, że się tak wyrażę, jest pani Panczenko, Natalia, nie mylić z Dianą Panczenko, która błysnęła no, <laughs> naprawdę jakąś taką wypowiedzią, którą nie bardzo wiem nawet jak zakwalifikować. Znaczy mówić o tym w kategoriach bezczelności, czy jakiegoś elementarnego braku wyczucia, czy może wrogości politycznej. Chodzi oczywiście o tę, <coughs> o to słynne sformułowanie, które wobec polskiego dziennikarza wyraziła i powiedziała tam, żeby tutaj z tą kampanią prezydencką to ostrożnie, a zwłaszcza jeżeli chodzi o Ukraińców, dlatego że jeśli oni czują się jako zbiorowość w Polsce urażeni, no to wtedy dojść do różnych aktów terroru właśnie. O, dziękuję bardzo, tak już się nie nazywam Maciej Wiśniowski. Mowa była o podpaleniach czy jakichś napaściach na centra handlowe i o no, tego rodzaju ekscesach, no, które wszystkie, które ona wymieniła, odwoływały się bezpośrednio do przemocy, no i do, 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 do przemocy w miejscach publicznych, no, która wiąże się jednoznacznie z narażeniem ludzi, którzy w tych miejscach publicznych przebywają, na uszczerbek na życiu i zdrowiu, i to miałoby być udziałem Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce i którzy będą niezadowoleni z tego, w jaki sposób realizowana będzie kampania prezydencka właśnie na odcinku ukraińskim, a później ewentualnie polityka prezydencka na tymże samym odcinku. I <coughs> nie mamy niestety czasu, ja chciałem na początku tutaj pokazać taki klip, w którym wypowiada się Leszek Miller, no, który ewidentnie nie jest bohaterem mojej bajki, ale w rozmowie z dziennikarzem Radia Z właśnie no, powiedział w sposób zupełnie kategoryczny, że pani Panczenko to od rana powinna siedzieć w A B W i być przesłuchiwana na okoliczność tego, co ona w ogóle wie o tego rodzaju jakichś przygotowaniach albo o tego rodzaju potencjale. Inna sprawa, że służby kontrwywiadowcze no to powinny same w ogóle wiedzieć takich rzeczy i Panczenko w ogóle nie powinna zostać, jeżeli jest zamieszana w jakiekolwiek kręgi albo w jakieś, no, uwikłana w towarzysko, czy politycznie, czy w jakikolwiek inny sposób z tego rodzaju, no, no, z tego rodzaju elementem antropologicznym, przepraszam, no to po, powinno, to, to już A B W samo się powinno nią zajmować od jakiegoś czasu i w ogóle nie dopuścić do tego, żeby ona w przestrzeni publicznej mogła sformułować tego rodzaju wypowiedź.
O.
I to jest jedna sprawa. A druga sprawa, no to jest kwestia reakcji, która jest, no przepraszam Maciej, zerowa.
Tak. Tak, jest zerowa, a, a ja przede wszystkim chciałem, chciałem jeszcze zwrócić uwagę, oczywiście, ym, oczywiście Wikipedia nie jest może najlepszym źródłem, ale pod ręką innego nie mamy, ale na przykład zobacz, jeździła razem z, z aktywistami na Majdan do Kijowa w dwa tysiące czternastym roku, zbierała pieniądze i pomoc humanitarną dla aktywistów protestujących w Kijowie. Od początku, i uważaj, od początku wojny w dwa tysiące czternastym roku prowadziła zbiórkę pomocy humanitarnej dla sił zbrojnych Ukrainy, ochotników i osób cywilnych, a warto pamiętać, że w dwa tysiące czternastym roku to oficjalnie w, ukraińskiej narracji politycznej to była operacja antyterrorystyczna.
Mhm.
I to i wojska ukraińskie wtedy zabijały swoich własnych obywateli, nie patrząc zresztą dokładnie, kto cywil, kto dziecko, kto kobieta i tak dalej. Po drugie, po drugie ten, ta wypowiedź pani Panczenko o tym, że, że będą podpalenia i, i będą płonąć domy, mieszkania, sklepy, to chciałem przeczytać jeszcze jeden dokumencik. Paragraf, artykuł sto piętnasty. Przestępstwo o charakterze terrorystycznym. Przestępstwo o charakterze terrorystycznym jest czyn zabroniony, zagrożony karą pozbawienia wolności, której górna granica wynosi co najmniej pięć lat, popełniony w celu jeden. Poważnego zastraszenia wielu osób, zmuszenia organu władzy publicznej Rzeczypospolitej Polskiej lub innego państwa lub organu organizacji międzynarodowej do podjęcia lub zaniechania określonych czynności, wywołania poważnych zakłóceń w ustroju lub gospodarce Rzeczypospolitej Polskiej, innego państwa lub organizacji międzynarodowej, a także groźba popełnienia takiego czynu. No, ja nie jestem prawnikiem, ale zdaje się, że, ten, że zachowanie pani Panczenko no, wyczerpuje to wszystko, co artykuł sto piętnasty, sto piętnasty opisuje. W związku z powyższym oczekiwanie, że powinna być od rana siedzieć na A B W, to jest jedno, ale to, że najdalej do wieczora powinna być deportowana, to to jest według mnie oczywista oczywistość, że użyję klasyka.
Znaczy, no wiesz, no może do wieczora deportowana, no tam są pewnie jakieś procedury, ja jestem za tym, żeby tych procedur jednak przestrzegać, no natomiast nie bardzo rozumiem, dlaczego z taką pobłażliwością w ogóle traktuje się tego rodzaju wypowiedzi w przestrzeni publicznej, bo, no, przepraszam Maciej, ale to zakrawa na, na jakieś, no, nie wiem jak to określić, żeby nie przedobrzyć, to znaczy zdaję sobie sprawę z tego, że żyjemy w państwie, które, w państwie, które jest ulepione z tam, no wiadomo, z papieru toaletowego i tam jeszcze, prawda, jakichś innych elementów, ale no, jeżeli pojawia się tego rodzaju czynnik w przestrzeni publicznej, no to reakcja powinna być natychmiastowa ze względu na to, że to będzie przecież prowokowało kolejny, znaczy to będzie pogłębiało już właściwie istniejący, tylko jeszcze taki nie do końca zamanifestowany kryzys pomiędzy oczywiście no, polskim społeczeństwem, czy większością, czy dużą częścią przynajmniej opinii publicznej i coraz większą ukraińską mniejszością.
Z czego?
No, to jeżeli nałożymy jeszcze na te problemy, nie wiem, czy można to tak określić, no problemy, niuanse raczej, które zaczynają wynikać w tej chwili z tej dyskusji, która się toczy a propos osiemset plus, to znaczy, czy powinno to być przyznane tam ukraińskim obywatelom, czy ich dzieciom, czy nie, no to <coughs> no to mamy ewidentnie krok w stronę jakiejś takiej sytuacji ewidentnie zapalnej. No i po prostu ja zaczynam no, poszukiwać jakichś przesłanek, które no, wykażą, że to jest robione celowo. No dlatego, że ja naprawdę nie jestem w stanie wyobrazić sobie no, takiej indolencji. Znaczy tak po prostu kompletnie no, wyzutej z wszelkiej treści yy, obojętności. No. Chociaż obojętność jest przeciwnikiem ze wszelkiej treści, ale rozumiesz, no, ona coś takiego powiedziała i dobrze, że Leszek Miller przyszedł i coś powiedział, no i oczywiście Grzegorz Braun zrobił konferencję prasową, no i to generalnie wszystko.
No.
Ale wiesz co, tam są jeszcze dwa ważne elementy w wypowiedzi Panczenko. Pierwszy to jest co dziesiąty, co dziesiąty Polak jest Ukraińcem, czyli, czyli według pani Panczenko są trzy miliony Ukraińców w Polsce.
Tak.
To jest dość znacząco odbiega od oficjalnych danych polskich. Po drugie, no, trudno to traktować też inaczej, poza tym artykułem, który cytowałem, jak mieszanie się w proces wyborczy. To jest...
Otóż to, to była druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to znaczy, że mamy do czynienia tutaj z obywatelką państwa obcego, które jeszcze jest no, w stanie wojny się znajduje z innym państwem, e, która no, w sposób bezpośredni ingeruje w proces wyborczy tutaj w Polsce i, i na to też nie ma żadnej reakcji. To znaczy, jeszcze raz, no okej, Leszek Miller może, ja akurat na ten temat to nie wiem, czy się nie wypowiedział, nie słuchałem tego całego wywiadu, natomiast oczywiście no, tam Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna zrobiła konferencję prasową i tam, tam z pięciu wystąpiło ich chyba, a Grzegorz Braun, szczęść Boże, na końcu, ale no to ja innych głosów nie słyszałem. No już nie będę tutaj wspominał o jakichś oburzonych tam internautach tej czy innej proweniencji, którzy no nie mają żadnego ciężaru, których wypowiedzi właśnie gdzieś tam na, w sieciach antyspołecznościowych nie mają żadnego ciężaru gatunkowego, ale pokaż mi jakąś decyzję polityczną. No masz, nie wiem, masz prezydenta Dudę, który ostatnio gdzieś tam chodził i wykrzykiwał właśnie, że tutaj jest jakiś tego rodzaju problem, nagle to zauważył, że tutaj jest jakaś w ogóle sprawa, jest jakiś, jest jakiś zestaw tutaj problemów, które wymagają pilnego obsłużenia ze strony, ze strony decydentów politycznych w Polsce i nawet gdzieś tam w jakimś publikatorze zagranicznym, to tylko dotarła do mnie taka wiadomość, ja tego jeszcze nie przeczytałem, ale że tam się gdzieś spłakał właśnie za granicą na tę okoliczność, ale przecież to jest wytwór właśnie polityki jego, prezesa Kaczyńskiego wcześniej, wszystkich tam Macierewiczów, Błaszczaków i tak dalej, bo przecież, no i oczywiście Jasiny, prawda, jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, no to więc jeśli tyle lat tutaj po prostu wystawialiśmy się, nadstawialiśmy się no, i nadskakiwaliśmy jak, jak frajerzy ostatni, no to nie dziwmy się teraz, że nas traktują jak ostatnich frajerów, bo ja nawet y, myślę, że pani Panczenko niekoniecznie miała tutaj złą wolę, że to niekoniecznie jej coś tutaj towarzyszyło takiego, że ona tu chciała, nie wiem, tych Polaków urazić, obrazić czy coś takiego.
Tak, dokładnie.
Mi się wydaje, że ona już na tym etapie tutaj swojego pomieszkiwania w Polsce przecież od wielu lat i tej aktywi- tego aktywizmu i tej działalności, no to ona jest pewnie nawet jakoś przywiązana do tej rzeczywistości i ona po prostu dostrzega realny problem, który polskie władze ignorują, ponieważ same go sprowokowały, podejmując działania, co do których były cały czas ostrzeżenia, że mogą do tego doprowadzić, a teraz, no, gdy zaczyna się po prostu no, wyostrza, gdy okoliczności zaczynają się wyostrzać, no to jedna pani Panczenko przyjdzie i coś przynajmniej powie na ten temat, że ej, weźcie, uważajcie, co wy robicie. No. Znaczy jeszcze raz, to jest bezczelne i okropne i ona powinna być na tym A B W, ale rozumiesz, to znaczy to wszystko to nie jest, to problemem nie jest ta wypowiedź, no problemem jest to, co ta wypowiedź właściwie, ja, ja, kropkę nad czym ona stawia, tak.
Tak jest. To jest, to jest narysowała, tak jest. <clears throat> Tak, widzisz, jeszcze tutaj mogli, moglibyśmy mieć gorzką satysfakcję powodowaną tym, że my o tym, o tym właśnie, że do takiej sytuacji dojdzie, mówimy, nie wiem, rok, półtora, dwa, jakoś tak.
No nie tylko my, nie tylko my też chyba.
Wiesz, nie tylko my, ale, ale w każdym razie no, my najchętniej tutaj się, <clears throat> tu, tu, tutaj będziemy prężyć pierś, żeby się jakoś, jakoś się pochwalić naszym, <laughs> naszym naszą przewidywal-, przewidywalnością, umiejętnością przewidywania. Natomiast, <clears throat> na, natomiast rzeczywiście ta jej wypowiedź i reakcja tylko emeryta, którego politycznego, którego zdanie właśnie teraz niewiele waży. Ja, ja nie chciałbym oczywiście dosypywać dziegciu do tej łyżki miodu, którą, znaczy do tej beczki miodu, którą wymarzymy, wymarzymy Millera, tylko ciekaw jestem, co on by zrobił, gdyby on był dzisiaj premierem.
Mm.
Boję się, że, że niestety niewiele. Dlatego, że właśnie to jest to, o czym mówisz, to jest konsekwencja tej prowadzonej od, praktycznie rzecz biorąc, od, od dziewięćdziesiątego roku, ale która silnie przy, przyspieszyła od dwa tysiące czternastego roku. To jest rezultat tej właśnie nieprzemyślanej, niemądrej, lokajskiej polityki wobec Ukrainy. To, co też pięćdziesiąt tysięcy razy mówiliśmy, my, my nie przyjaźnimy się z Ukrainą, żeby się z Ukrainą przyjaźnić. Nie, my się przy-, przyjaźnimy z Ukrainą przeciw Rosji. I to jest, i to jest nasze jedyne osiągnięcie. Tak? To jest,
Znaczy ja myślę nawet, że my się nie przyjaźnimy, bo przyjaźń to polega jednak na jakiejś wzajemności minimalnej. No my tutaj po prostu się podkładamy, no i to jest, i to jest
tak. Znaczy, my tak rozumiemy przyjaźń, że my się podkładamy, rozumiesz?
Tak, i to jest, i to jest oficjalna polityka państwa polskiego i to jest oczywiście też, no tu jeśli wracamy do zamierzchłych wniosków, które tutaj wielokrotnie formułowaliśmy w naszych rozmowach, no to nie ma polityki zagranicznej. No, gdyby była jakaś polityka zagraniczna, no to byłaby przynajmniej, byłby, za tym stałby jakiś interes, a za tym nie stoi interes, stoi wyłącznie emocja. I jeszcze na dodatek to jest taka emocja bardzo słabo w ogóle, no, nie wiem, to, to, nie wiem jakiego języka użyć, no tak terapeutycznie można powiedzieć nieprzepracowana. Znaczy jest jakiś problem w głowach naszych, tu, jeżeli chodzi o Rosję i jakieś czynniki, które tam my identyfikujemy z Rosją, do tego stopnia, że my po prostu kładziemy na, no, no wiesz, kładziemy na pniu, a już jest topór uniesiony w górę, kładziemy naszą głowę, w sensie naszą państwowość i pozwalamy robić z nią każdemu kto co chce, dlatego że w imię po prostu usatysfakcjonowania jakiejś emocji, która rzeczywiście ma kolektywny i mocno zakorzeniony charakter, jesteśmy gotowi tutaj odnieść kolejne, materialistycznie biorąc, materialistyczną kolejną porażkę, no ale oczywiście moralne zwycięstwo, które, o którym potem będziemy pisali w podręcznikach, nie wiem, hitu na przykład, <laughs> albo czegoś podobnego, chociaż tego przedmiotu w tej chwili nie ma.
Tak.
No dobrze, no zobaczymy, co tam się, co tam się dalej będzie działo. Ja niestety obawiam się, że nie będzie się działo nic i to jest chyba największy tutaj, no, największa nasza obawa.
Tak, to jest, to będzie problem.
Natomiast e, chciałbym, żebyśmy wrócili jeszcze do kwestii, teraz skoczyli za ocean i żebyśmy porozmawiali przez chwilę na temat wczorajszego wystąpienia, wystąpień właściwie, bo to była i konferencja prasowa wspólnie z Netanyahu e, Donalda Trumpa i później taka postkonferencja, można powiedzieć, gdzie oni tam sobie siedzieli na tych fotelach i odpowiadali na pytania dziennikarzy. Od wczorajszego, od wczorajszej naszej rozmowy pojawiło się bardzo wiele różnych spekulacji, które zwłaszcza są no, obecne wśród tych komentatorów takich tam, nie wiem, altmediów, to tak najogólniej biorąc, którzy twierdzą i zastanawiam się, czy, czy, czy podzielasz część chociażby tych wątpliwości, które zostały, <coughs> zostały przez nich sformułowane, <laughs> mianowicie Niektórzy twierdzą, że Donald Trump no, doskonale musi sobie zdawać sprawę z tego, że to nie jest, to nie jest realne. Nawiasem mówiąc, tutaj jeszcze wrócę na chwilę tylko do tego poprzedniego tematu, bo w jednej z wypowiedzi, którą, na którą ja się natknąłem, już nie pamiętam, czy to było u Brauna, czy u Millera, ale ktoś, któryś z nich powiedział, że wojsko polskie to powinno zacząć koncypować, zastanawiać się chociażby nad kwestią deportacji i nad kwestią akcji Wisła dwa zero. Tylko problem polega na tym, że no, przesiedlić tam osiemset tysięcy osób, milion osób, czy teraz tak jak twierdzi pan, tam trzy miliony czy cztery miliony osób, no to wiesz, no, to do tego potrzebny byłby Józef Stalin, no, którego jak już podkreśliliśmy nie ma. Natomiast wracam do tej, do Netanyahu i Trumpa. No więc Trump według niektórych komentatorów no, jest absolutnie świadomy tego, że to jest po prostu nierealne. Znaczy nie jest możliwe, aby armia Stanów Zjednoczonych w tej chwili rozpoczęła tego rodzaju operację, która miałaby no, na celu osiągnięcie celów tych, które postawiła sobie armia izraelska i która przy wsparciu Stanów Zjednoczonych nie była w stanie ich osiągnąć, chociaż o wiele lepiej zna teren, o wiele dłużej jakby się z tym, z ich punktu widzenia wrogiem tam przecież mocuje. I no, że jest też niemożliwe, aby Trumpowi nikt nie doniósł do świadomości, jakikolwiek jego tam doradca, że ewentualna deportacja, jeżeli by w ogóle się zakończyła no, jakimś tam sukcesem, nawet połowicznym, no, do Jordanii i do Egiptu, około półtora miliona, a prawdopodobnie więcej Palestyńczyków, zwłaszcza że w trakcie tej, tej konferencji Donald Trump też powiedział coś takiego, że, że jeśli chodzi o zachodni brzeg, to też to rozważają kwestię no, tych samych działań, co, co właśnie zasygnalizował w odniesieniu do strefy Gazy, no to, że to doprowadziłoby do, no, do implozji tych państw.
Tak.
Zresztą, wiesz, my wczoraj o tym dużo rozmawialiśmy, ale jednej rzeczy wczoraj nie przytoczyliśmy. Przecież była już taka sytuacja, kiedy w Jordanii, w, to było po sześćdziesiątym siódmym roku i później, nie, nieco później w Libanie, akurat nie pamiętam dokładnie w Libanie kiedy, ale wskutek tego, że właśnie doszło do masowej, do masowego uchodźstwa ze strony Palestyńczyków, to przecież w obu tych krajach wybuchły wojny domowe.
Tak.
I w, i w Jordanii tego króla Husajna, to oni musieli, to, to Amerykanie musieli stabilizować tam wszystko, żeby to jak, jakkolwiek zadziałało. Więc jest, według niektórych no, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś tego Trumpowi nie powiedział, no chyba że ktoś tego, nie wiem, to ukrył przed nim celowo, żeby tutaj, nie wiem, podważyć jakoś jego prezydenturę na bazie polityki zagranicznej, która natychmiast poniesie jakieś kompletne fiasko. Natomiast tak, to jest jedno, no, że on musiał być tego świadomy. Dwa, że próbuje rozegrać Netanyahu w taki umiejętny sposób, ponieważ on nie bardzo może się wymotać tutaj z, pod wpływów tego lobby izraelskiego, dlatego że ono jest bardzo silne. Zresztą on rodzinie Adelson tam wisi chyba trzysta milionów dolarów łącznie, bo to tam wpłaty na kampanię i tę, i na poprzednią, i tam jakieś inne różne transfery pomiędzy nimi. No a to jest taka to rodzina, powiedzmy, która bardzo mocno jest osadzona właśnie w tym słynnym lobby.
Więc no, nie może tutaj bezpośrednio jakoś działać rogami do przodu, no ale że on próbował tego Netanyahu tutaj pokazać podczas tej konferencji no, jako człowieka, który przegrał. Przegrał w takim sensie, że on nic nie zrobił, nic mu się nie udało, same tylko tutaj kupa gruzu właśnie, nie da się tam mieszkać i tak dalej, Amerykanie muszą się tym zająć. Trzecia rzecz, która została tu również no, oznaczona jako bardzo ważna, to no, rzekomy, i mówię rzekomy, ponieważ ja naprawdę nie jestem specjalistą od mowy ciała i tutaj niechętnie się w ogóle w takie niuanse zagłębiam, ale rzekomy szok po stronie Netanyahu w momencie, w którym Donald Trump powiedział, że Ameryka przejmie strefę Gazy i że to miała być no, jakiś rodzaj takiej wstrząsającej niespodzianki, której Netanyahu się nie spodziewał. No i wiesz, no, jacyś ludzie coś mówią, ja się naprawdę na tym nie znam, no ale że tam mu coś chodziła, ręka w lewo, w prawo, oko, coś gdzieś tam, nie wiem, że trząsł się, czy nie wiem, czy tam coś innego, potrząsał lewym pośladkiem, nie wiem, brew mu chodziła, naprawdę nie chcę się w to zagłębiać, nie, ale wydaje mi się, że trzeba wziąć pod uwagę ewentualną, potencjalną, naprawdę ewentualną, potencjalną, tak się asekuruję tutaj, taką możliwość, że on mu po prostu tego nie powiedział, bo jeszcze zwróć uwagę, Maciej, na to, co mnie właśnie w tym jakoś utwierdza, to może za dużo powiedziane, ale przekonuje mnie do tego, aby brać ten scenariusz pod uwagę.
Stopy na, tak, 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 wszystko.
Otóż Maciej, my nie wiemy, o czym oni rozmawiali w ogóle. Nie ma żadnego komunikatu, ani od strony izraelskiej, ani od strony amerykańskiej, o czym oni rozmawiali wcześniej, zanim te konferencje prasowe się pojawiły. No więc to jest, no to jest dosyć zastanawiające, dlaczego, dlaczego takie komunikaty się nie pojawiły. I, dla, i, i teraz wszyscy rozmawiają właściwie wyłącznie na temat tej konferencji prasowej, czy tych dwóch konferencji właściwie, które wczoraj miały miejsce. Plus do tego dzisiaj jeszcze od rana rzeczniczka Białego Domu, no to występuje i tam no właściwie odpowiada na pytania tylko i wyłącznie, które są reminiscencją tych właśnie wczorajszych wypowiedzi Donalda Trumpa. I już zwróć uwagę, że dzisiaj w jej wypowiedzi ona, no przyciskana przez dziennikarzy, ona jest bardzo asertywna i rzeczywiście bardzo dobrze sobie radzi. Ja tutaj muszę powiedzieć, że no, o wiele jest taka bardziej bystra niż, tak, niż tamta poprzednia, tam niebinarne coś.
Korzystnie się odróżnia, tak. Od...
To ona, i ona dzisiaj powiedziała, że kwestia przesiedlenia jest rozważana w charakterze tymczasowym. No więc to już jest jakiś krok trochę, krok wstecz.
Jest, ale wiesz, ale to są tylko, to, to są tylko według mnie taka właśnie próba, no od tego jest rzecznik prasowy, żeby jednak mimo wszystko tak opowiadał, żeby, żeby z, uczynić słowa pryncypała, którymi on się pogrąża, jakieś, w jakiś sposób bardziej, bardziej strawnymi.
Też prawda.
Bo co to znaczy tymczasowe wysiedlenie? Mówiliśmy o tym wczoraj. Tymczasowo wysiedlimy i później oni wrócą gdzie?
No tak, tak.
Do Riviery Bliskiego Wschodu?
Nie, ale też Maciej, nie, nie zrozum mnie źle, ja nie próbuję bronić tego, tylko po prostu wskazuję na pewne tropy nowe, które się pojawiły i które są może warte po prostu uwagi.
Tak, oczywiście, no tylko że no w dalszym ciągu istota jest taka, że, że wszyscy politycy międzynarodowi, którzy, którzy chcą nadskakiwać albo, albo przynajmniej nie wchodzić w, w ostry konflikt ze Stanami Zjednoczonymi, no mają ewidentny kłopot z tą, z tą wypowiedzią. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dodane właśnie ten zachodni brzeg, to znaczy, że co, państwo Palestyna, które, które jest oficjalnie, istnieje, no ono co, zniknie, zostanie wykupione, wiesz, to, to są, to są rzeczy
Hmm. Przejęte. On powiedział, że zostanie przejęte. No taki, takiego używał słowa.
przejęte.
No.
No, Kongo też przejęło, rozumiesz, część Afryki i zobacz, jakim, jakim dobrze szło przez król Leopold, coś o tym mógłby opowiedzieć. No ale, ale w każdym razie, i jeszcze raz wrócę do tej naszej wczorajszej audycji, to są kolejne, kolejne słowa prezydenta dużego i mocnego kraju, który wpływa na politykę światową, które naprawdę, jeśli nawet mimo wysiłków miliona rzeczników prasowych, no ważą jednak mimo wszystko w, w polityce międzynarodowej. I mogą, i mogą skutkować no naprawdę nie w, rzeczami, które wymkną się spod kontroli. O, tak to delikatnie mówię.
Słuchaj, no nie pozostaje nam nic innego, tylko jak to obserwować, natomiast ja tylko chcę na sam koniec powiedzieć tego segmentu i no to jest niejako odwołaniem się do wczorajszych naszych wniosków plus no, jakieś podsumowanie tego, co, te, tych kwestii, które tutaj między sobą wymieniliśmy teraz. Ja po prostu nie wierzę w to, że to jest realne w, tak, w taki sposób, w jakikolwiek sposób, jakby no tak jak to zostało zarysowane wczoraj przez Trumpa, no jakkolwiek byśmy sobie tego nie wyobrażali, jakkolwiek elastycznie byśmy do tego nie podchodzili. Maciej, jak oni mają to zrobić? No? Jak on chce wysiedlić na siłę dwa miliony, czy tam no trochę mniej, ale no powiedzmy zaokrąglając dwa miliony Palestyńczyków, którzy dopiero co, ale którzy tego nie oparli się ludobójczej polityce Izraela przez ostatni rok i teraz co?
Którzy tego nie chcą. Którzy tego nie chcą.
Teraz on tam przyjdzie, powie, nie no chłopaki, my tu zrobimy, nie wiem, Mar a Gaza i tak dalej, a wy po prostu, czy tam Gaza a Lago, <laughs> jak to niektórzy mówią, my tu zrobimy, a wy sobie tam poczekajcie gdzieś, nie wiem, po, przy, przy, tu w Egipcie sobie poczekacie, albo może w Jordanii, albo może w ogóle sobie gdzieś jeszcze indziej poczekacie, bo on też o tym mówił. I że co oni wtedy, no, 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 no wszystko jedno, ale co oni te podstawią ciężarówki, oni pojadą, kto to wybuduje, kto będzie ich utrzymywał, za jakie pieniądze też to jest pytanie, no kto miałby to, wiesz, wyłożyć ten i, i, i na to wszystko nałóż sobie jeszcze taką perspektywę, którą wczoraj ujawnił, że to doprowadzi do jakiejś normalizacji.
Na Madagaskar.
Do jakiej to normalizacji doprowadzi?
Wiesz,
Arabia Saudyjska wyszła z komunikatem, chociaż czekała bardzo długo, w nocy gdzieś to się pojawiło, chyba nie wiem, o czwartej rano naszego czasu albo coś podobnego, wyszła z komunikatem, że nie ma mowy o żadnej normalizacji stosunków z Izraelem, dopóki nie powstanie państwo palestyńskie i Trump se może mówić, co chce.
tak.
No widać, że się bali, ale czekali długo, no bo no coś musieli, prawda, na ten temat powiedzieć, bo zostali zaczepieni w trakcie tej konferencji.
Najgorsze jest, najgorsze jest to, i wczoraj o tym ledwie wspominaliśmy, ale warto, żeby to jeszcze dzisiaj wybrzmiało, że to jest pewien model, znaczy model, model Izrael. To znaczy tak będzie można postępować, wynika z tego z każdym, kto, kto ma niedostatecznie dużo siły, żeby się, się temu przeciwstawić. I, i wiesz, i ten przykład może być zaraźliwy, a jest, a jest parę państw, które mają na tyle sił w stosunku do różnych kłopotliwych dla nich grup etnicznych, żeby, żeby ten problem rozwiązywać w taki sposób. I właśnie, i właśnie tak, my tu zrobimy raj na ziemi, a wy poczekajcie. sto kilometrów, tysiąc kilometrów dalej.
No po...
Tak.
Nie, nie wiem, no, to, to naprawdę wydaje mi się jakimś pomysłem no, zupełnie poruszającym. No, facet się porusza w sferze fantazji, która nawet byłaby nierealna. Zresztą nawet nie, nie bardzo jestem w stanie sobie wyobrazić, że jakiś dowódca amerykański, jakiś generał jeden z drugim, oni się zgodzą na tego rodzaju operacje, albo przynajmniej nie będą próbowali przeciwko temu no, w sposób skuteczny, albo no tak, no nie wiem, nie wiem, no to, to jest jakiś zupełny kosmos po prostu to, co się wydarzyło teraz.
Oponować jak tak.
Ale, no ale jako się rzekło, będziemy o tym informowali dalej, o tych naszych obserwacjach. Maciej, jeszcze, <coughs> jeszcze jedno krótkie nawiązanie, musimy zaraz kończyć, ja cię zapytam oczywiście o prezydenta Dudę za chwilę, ale e, e, chciałem tylko ci powiedzieć, bo rozmawialiśmy też o tym U S A I D, prawda? I, i ten, ciągle wychodzą jakieś nowe fakty, to żebyś wiedział tylko, to i żeby nasi oczywiście tutaj P T publiczność również wiedziała.
Mhm.
I gdyby wam to umknęło, to U S A I D zapłaciło takiemu aktorowi amerykańskiemu Seanowi Pennowi pięć milionów dolarów za to, żeby pojechał się wyściskać z Zełenskim i żeby tam zrobić zdjęcia i żeby to poszło, poszło w eter.
A Angelinie Jolie podobno dwadzieścia.
Tak.
Nie wiem, czy to prawda.
Tak. Orlando Bloom dostał osiem milionów za to samo, Angelina Jolie dostała dwadzieścia milionów dolarów. No więc no muszę powiedzieć, że naprawdę no, ta, takie inwestycje, jakie U S A I D potrafi tutaj, no potrafiło jak dotychczas um, przeprowadzać, no to, to, no, no, to nie na moją głowę, no to ja <laughs> muszę powiedzieć, że to jest rzeczywiście, <coughs> ale to taka, <coughs> widzicie, wytwórnia alimentów, no nic dziwnego, że taka opozycja się teraz pojawia. Wobec tego dobrze. <coughs> Maciej, ponieważ naprawdę musimy kończyć, a to jest temat niewdzięczny, no, chciałem tylko, żebyś, ponieważ ja powiedziałem przed programem, czy tam gdy rozmawialiśmy wcześniej w ogóle na temat dzisiejszych, na temat tego, jakie merytorycznie kwestie tutaj podejmiemy, to ja powiedziałem, że nie będę oglądał wywiadu Andrzeja Dudy z kanałem Zero, czy tam to chyba Mazurek zdaje się. Ja ty powiedziałeś, że podejmiesz taką próbę i chciałem zapytać, czy na ile ci się to udało?
Słabo mi się udało, ja tylko, znaczy zbyt długie, to, zbyt długi to był wywiad, żebym zdążył przed programem, więc po prostu przeczytałem tylko niektóre fragmenty, które są na, na oficjalnej stronie prezydenta R P.
Mhm.
I, i tam co jest, co jest interesujące, to, to to, że znaczy dwie rzeczy dla mnie osobiście, to znaczy o tym dość kuriozalnym, o którym wczoraj mówiliśmy, doniesieniu Święczkowskiego do, do prokuratury, że jest zamach stanu, który obejmuje wszystkich, wszystkich, prawie wszystkich, Sejm, Senat, rząd, no, kogo, kogo tylko chcesz.
Tak, tak, jest zamach.
I prezydent niedwuznacznie wsparł, że tak powiem, ten kierunek myślenia, co tylko, co tylko świadczy o prezydencie. A, a drugie, że asekuruje się już pan prezydent podpierając się przykładem Rumunii, że gdyby wyniki były nie takie, to być może będzie naruszona demokracja. To, co oczywiście trzeba czytać, jeżeli nie wygra nasz kandydat, czyli pisowski, to możemy oczekiwać, że będą, że będą takie numery jak w Rumunii. To znaczy, że, że ten.
Mhm.
No więc to jest, to jest tyle, co, co zapamiętałem i tyle, co uznałem za ważne, by ci przy...
Dobrze, to może zaapelujmy tylko do naszych widzek i widzów, bo może ktoś już po prostu się poddał temu eksperymentowi i obejrzał ten, ten, ten wywiad.
Współczujemy z góry.
I jeżeli tak, to po prostu powiedzcie nam, które ewentualnie tam momenty <laughs> należy, na które należy zwrócić uwagę i wtedy my z Maciejem spróbujemy się nad tym pochylić, bo nam już naprawdę, znaczy Maciej to jeszcze, ale mi już nie starcza wyporności, ja po prostu nie mogę. Gdy widzę Andrzeja, jeszcze widziałem jakieś tam przebitkę, jakiś fragment gdzieś w sieciach antyspołecznościowych i ta obfita gestykulacja, ten język fatyczny, to wszystko to, wiesz, te, te, te i, i, i za każdym razem, i za, ka- i za każdym razem, kiedy się pada słowo Ukraina, to on po prostu mówi coraz szybciej i coraz głośniej.
Tak, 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 tak. Ta mimika twarzy, tak, to jest wyraz irytujący.
I nawet była jakaś statystyka, że tam Ukraina to powiedział dwieście siedemdziesiąt ileś razy, a Polska chyba dwadzieścia, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy to prawda, tylko widziałem po prostu coś takiego. Więc i, i no, no wiesz, ta czerwieniąca się coraz bardziej twarz na tle tej białej koszuli, te złote, cienkie oprawki okularów, to wszystko po prostu tworzy tak siermiężny, tak potwornie jakiś taki obraźliwy dla polskiej państwowości klimat, że ja jeszcze jakbym miał wysłuchiwać tych głupot i potem to komentować, to mnie naprawdę już zaczyna boleć gdzieś tutaj w nieokreślonym miejscu, wiesz, w, w mojej jaźni.
Tak.
No i, i jeśli ktoś z was to obejrzał, to dajcie znać, czy, czy coś tam jest takiego, co, co rzeczywiście jest.
Dziennikarska robota, ciężka robota, tak.
No tak, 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 no w, ta, w takich warunkach tak. No i cóż, kończymy, dlatego że jak wam powiedzieliśmy dzisiaj po prostu w ekspresowym tempie komentarz dnia, obaj byliśmy bardzo zajęci, no ale nadrobimy to na pewno live'em w niedzielę i następnymi odcinkami. Jutro zdaje się Krzysztof Podgórski, tak Maciej?
Tak jest.
No właśnie. Dobra, super. Dziękujemy wszystkim, pozdrawiamy, użyjcie wszystkich niezbędnych przycisków, tam lajki, subskrypcje i tak dalej.
Dziękujemy.
Nie zapomnijcie o tym, aby rzucić na naszą czerwoną tacę i życzymy wam wszystkiego dobrego.
Kłaniamy się.